Witam wszystkich. Dzisiaj porozmawiamy o Warszawie dwieście dziesięć, czyli o jednym z niezrealizowanych niestety projektów zmodernizowania, zmienienia Warszawy w samochód nowoczesny. I pamiętajcie, że Warszawa już w drugiej połowie lat sześćdziesiątych zaczęła być samochodem odstającym od tych nowocześniejszych konstrukcji. Wiemy, że była oparta na samochodzie, który został oparty na jeszcze innym samochodzie i część, duża część tych rozwiązań, które stosowano w Warszawach, niestety była po prostu przestarzała. Dlatego na początku lat sześćdziesiątych stwierdzono, że już wcześniej oczywiście o tym wiedziano i próbowano coś zmienić, ale na początku lat sześćdziesiątych stwierdzono, że właściwie należałoby stworzyć zupełnie nową konstrukcję, co przerodziło się właśnie w projekt Warszawy dwieście dziesięć. Ponieważ tutaj nie chciano iść w jakieś półśrodki, tutaj nie chciano zmienić tylko silnika, czy też znowu troszkę zmienić nadwozia. Nie, tutaj te zmiany miały być o wiele głębsze, miały sięgać o wiele dalej. I tutaj oczywiście mowa o tym, że stwierdzono, że z pewnymi rozwiązaniami po prostu nie damy sobie rady. I należy zrobić coś, co na przykład inne państwa, może nie wymieniajmy ich z nazwy, robiły od dawna, czyli skopiować, czyli podejrzeć, czyli wykorzystać inne konstrukcje do zbudowania czegoś własnego. I w ten sposób padło na Forda Falcona model tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt, których kupiono dwie sztuki i postanowiono, że dużo z tych rozwiązań zastosowanych w tych Fordach zostanie, jakby to powiedzieć delikatnie, no można powiedzieć, że troszkę będziemy się wzorować na tym, co w tych Fordach Falconach było. Głównie chodziło tutaj o silnik. O silnik, który jednak jest jednym z tych najważniejszych elementów i tych najtrudniejszych do zbudowania. Więc stwierdzono, że tu głównie będzie to silnik właśnie od tych Fordów Falconów, ale pojawił się duży problem. Pamiętajcie, że ten Ford, amerykański samochód, był samochodem, który został zaprojektowany, wyprodukowany w troszkę innych jednostkach. Tam mamy cale, my opieramy się na centymetrach, dlatego ten silnik o pojemności stu czterdziestu czterech cali sześciennych, czyli około dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt centymetrów sześciennych, on musiał być zmieniony, ponieważ postanowiono, że skopiuje się tą sześciocylindrową jednostkę o pojemności prawie dwóch i czterech dziesiątych litra i zrobiono to w ten sposób, że skopiowano ją stosując najbliższy, większy rozmiar. Czyli zamiast rzędowej szóstki o pojemności właśnie około dwóch i czterech dziesiątych litra, otrzymaliśmy silnik o pojemności dwóch i pół litra. No, dodatkowo jeszcze zrobiliśmy ten silnik jako odbicie lustrzane, żeby nie było, że go skopiowaliśmy. No, wszyscy wiedzieli, o co chodzi. I co ciekawe, pomimo tego, że doszło do wzrostu pojemności, to z różnych powodów spadła na przykład moc. Ten silnik miał oryginalnie dziewięćdziesiąt koni, nam wyszło osiemdziesiąt kilka, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt sześć koni, chociaż tutaj może powodem być troszkę inny pomiar, według innych standardów i może to z tego wynikać. Tutaj nie zapominajcie o tym, że ta Warszawa, tą, którą produkowaliśmy, to przecież też pojazd, samochód, który miał takie rozwiązania. Pobieda, na której oparta była Warszawa, czyli Warszawa była licencyjną Pobiedą, to ona też miała silnik, który został stworzony w ten sposób. I tu po prostu wzięli silnik od Dodge'a D pięć, sześciocylindrowy o pojemności trzy i sześć dziesiątych litra, ucięli dwa cylindry i powstał silnik czterocylindrowy dwa i cztery dziesiąte litra, tylko że tutaj, jeśli chodzi o moc, to ona spadła drastycznie z około stu koni do pięćdziesięciu, pięćdziesięciu kilku koni mechanicznych. I tu powodem, dlaczego w przypadku Pobiedy tak zrobiono, było to, żeby zmniejszyć spalanie. Tylko że to się po prostu nie udało. Ten silnik czterocylindrowy dwa cztery potrafił spalać więcej niż ten oryginalny dodge'owski trzy i sześć dziesiątych litra. Tu w tej naszej kopii, może tak to nazwijmy, takiego dużego problemu nie było. Tu moc była zbliżona, tu spalanie też nie spadło, nie spadło, nie wzrosło. dziesięć dwanaście litrów na sto kilometrów, osiągi to około stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. I myślano, że ten silnik, ten nasz silnik będzie miał podobne parametry, również jeśli chodzi o wytrzymałość, ponieważ ten oryginalny silnik charakteryzował się bardzo dobrą wytrzymałością. Chociaż tutaj może by dużo zależało od materiałów, od sposobu wykonania, tego nie wiemy. Ale mieliśmy już silnik. Silnik bardzo nowoczesny, konstrukcję bardzo, bardzo fajną, tylko że ten silnik dwa i pół litra sześciocylindrowy to nie było coś, co chciano by dać na przykład ludowi. Warszawa dwieście dziesięć z sześciocylindrowym silnikiem miała być dla tych równiejszych wśród tych wszystkich równych, czyli dla urzędników, dla ludzi zasłużonych. A zwykły lud miał dostać silnik mniejszy. I tu pojawił się problem. Spory problem, ponieważ okej, mamy tego Forda, mamy dwuipółlitrową jednostkę, która powstała poprzez pewne zmiany w tym oryginalnym silniku, ale nie mamy silnika dla ludu. Więc co zrobiono? Ucięto dwa cylindry. Tak, ucięto dwa cylindry i powstał silnik o pojemności około jeden i sześć dziesiątych litra o mocy Około sześćdziesięciu koni, prawie sześćdziesiąt, sześćdziesiąt kilka koni. Taki dla ludu. Spalający osiem do dziesięciu litrów paliwa, pozwalający się rozpędzić w Warszawie dwieście dziesięć do około stu trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę. I w ten bardzo prosty sposób rozwiązano problem silników. I tutaj warto zaznaczyć, że jednak ten ubytek mocy w naszej obciętej o dwa cylindry kopii był o wiele mniejszy niż w przypadku tego, co zrobiono z tym silnikiem, który napędzał tą Warszawę, Pobiedę, które były produkowane. I później przeszliśmy do stworzenia nadwozia. Nadwozia, które było naszym projektem, bardzo nowoczesnym. Pamiętajcie, mamy początek lat sześćdziesiątych. Te kształty, ten wygląd samochodów, wówczas to wszystko zaczęło się zmieniać. Troszkę inaczej miało to wyglądać i wyglądało niż w latach pięćdziesiątych i zaprojektowano naprawdę bardzo nowoczesne nadwozie. Co ciekawe, nadwozie, które miało przewozić sześć osób, ponieważ podobnie jak w przypadku tych samochodów amerykańskich, nie zastosowano z przodu dwóch niezależnych siedzeń, tylko kanapę, czyli trzy osoby z przodu, trzy osoby z tyłu. Sześć osób możemy przewozić, co wówczas też miało pewne znaczenie. I nadwozie było bardzo nowoczesne, było naszym projektem. Jeśli chodzi o podwozie, to tutaj też dużo zmian. Kolumny MacPhersona, wiele różnych zmian w porównaniu na przykład do tego Forda Falcona. Chodziło o to, żeby jednak móc wykorzystać również te rozwiązania, które już produkujemy i które potrafimy wyprodukować. Ponieważ skopiowanie czegoś, kiedy nie potrafimy na przykład czegoś wyprodukować, czy to jakiegoś elementu zawieszenia, czy elementu silnika, nie ma sensu. Po co kopiować, a później nie móc tego produkować? Dlatego tu też były pewne wprowadzone zmiany. Tylko że cel był jeden. Ten samochód miał być wytrzymały. Miał na tych ówczesnych naszych polskich drogach i niedrogach sobie poradzić i być bardzo, bardzo wytrzymałą konstrukcją. I z tego co wiemy, udało się to zrealizować. Jeśli chodzi o silnik, jeśli chodzi o zawieszenie, jeśli chodzi o układ hamulcowy, dwuobwodowy, który miał być przystosowany nawet do tego, że po rozpoczęciu produkcji możemy go zmienić na zastosowanie tarcz, nie bębny, tylko już może tarcze. To wszystko było nowoczesne i to wszystko się sprawdzało i to wszystko byliśmy w stanie produkować. I można zadać pytanie, dlaczego chociaż ten projekt trwał od sześćdziesiątego pierwszego roku, w sześćdziesiątym czwartym roku już właściwie ta Warszawa dwieście dziesięć była gotowa, dlaczego to nie trafiło do produkcji? Ale zanim odpowiem na to pytanie, to może jeszcze powiem o wymiarach, ponieważ to jest bardzo ważny element. I długość naszej Warszawy dwieście dziesięć to około czterech metrów siedemdziesięciu centymetrów. Szerokość sto siedemdziesiąt pięć centymetrów, Wysokość sto czterdzieści trzy centymetry, a rozstaw osi dwa metry siedemdziesiąt osiem centymetrów. Więc to pojazd duży. Na przykład w porównaniu do naszego Fiata sto dwadzieścia pięć P, dużego Fiata, był on o około pół metra dłuższy. Po prostu był to duży samochód. A jeśli chodzi o masę, to on był lżejszy od Warszawy. Od tych produkcyjnych Warszaw był lżejszy o ponad sto kilogramów. No jednak była to nowocześniejsza konstrukcja, nie tak ciężka. Chociaż te rozmiary naprawdę robiły robotę. I teraz może sobie odpowiedzmy pytanie. Mamy już projekt, mamy wszystko to, co jest potrzebne, żeby on trafił do produkcji. I dlaczego tej produkcji nie ma? Dlaczego nie rozpoczynamy tej produkcji? I tu po pierwsze, pamiętajcie, że wdrożenie samochodu do produkcji kosztuje. To nie jest prosta sprawa. A już wówczas, w połowie lat sześćdziesiątych, można powiedzieć, prawie dogadana była produkcja przed chwilą wspomnianego Fiata sto dwadzieścia pięć P, czyli takiej konstrukcji, która zawierała w sobie elementy dwóch, trzech modeli Fiata. I my mieliśmy to wszystko mieć na kredyt oczywiście, który będziemy spłacać przez wiele lat. To jest o wiele prostsze niż wyłożenie pieniędzy na własny projekt. Do tego mieliśmy dostać maszyny, miała być zorganizowana produkcja. To wszystko było dużo łatwiejsze niż wprowadzenie Warszawy dwieście dziesięć do produkcji. Więc postanowiono, że nie. Lepszym rozwiązaniem będzie oczywiście licencyjna produkcja Fiata. Wiemy, że jednak ta produkcja Fiata bardzo dużo dała naszemu przemysłowi motoryzacyjnemu, tylko że nie wiadomo, jak dużo dałaby ta produkcja właśnie Warszawy, właśnie Warszawy dwieście dziesięć. Czyli mamy oczywiście coś, co spowodowało, że ta Warszawa dwieście dziesięć, chociaż była udanym projektem, nie została zrealizowana. Łatwiej, prościej było oczywiście produkować Fiata sto dwadzieścia pięć P. Dodatkowo uważano, że ten Fiat jest, będzie tańszy. No tutaj może bym się z tym spierał, ale przecież wszystkich danych nie posiadam. I takie spojrzenie na ten samochód, na Warszawę dwieście dziesięć, no nie było zbyt dobre z powodu tej sześciocylindrowej jednostki, która miała być tylko właśnie dla wybranych, a zwykły lud miał jeździć z tym silnikiem jeden sześć. I stwierdzono, że nie, za duże, zbyt takie zachodnie, zbyt takie, można powiedzieć, amerykańskie, po co to ludziom, po co im takie wielkie samochody. Weźmy tą licencyjną produkcję Fiatów sto dwadzieścia pięć P, która jest łatwiejsza, którą rozłożymy sobie na wiele lat, która będzie po prostu też mogła być łatwiej przedstawiona i wiele innych rzeczy, a nie róbmy czegoś swojego, ponieważ to jest zbyt takie amerykańskie, zbyt dobre. Szkoda, ponieważ to była naprawdę bardzo ciekawa konstrukcja.
A Ford Falcon naprawdę i się świetnie sprzedawał, i się świetnie sprawdzał. Więc myślę, że ta jednostka na-, mogłaby być świetna. A ten jeden sześć z spalaniem ośmiu do dziesięciu litrów mógłby być naprawdę bardzo dobrym konkurentem, na przykład dla tych Fiatów sto dwadzieścia pięć P, które też wcale mało nie spalały. A może nasze, nasza Warszawa dwieście dziesięć byłaby po prostu też wytrzymalsza. Tutaj bardzo ważną sprawą jest oczywiście to, że początkowo Warszawa dwieście dziesięć miała być produkowana jako sedan i kombi. Tylko że z czasem, podobnie jak w przypadku Warszawy, miała powstać również wersja furgon, sanitarka i tak dalej, i tak dalej. Opracowywany na jej bazie był też taki mikrobus, tak żeby oczywiście tutaj stworzyć całą rodzinę pojazdów opartą na tych silnikach i na tych rozwiązaniach konstrukcyjnych. Coś, co zrobiono na przykład na Warszawie, coś, co później robiono też z innymi pojazdami. Wielka szkoda, że to nie zostało, zostało zrealizowane, ponieważ z tych projektów, jakie stworzyliśmy, ten chyba był najbliższy, jeśli chodzi o stworzenie czegoś naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajnego. No ale tak to wyglądało. Poszliśmy łatwiejszą drogą i stwierdziliśmy, że jednak hmm, za duży, za dobry, za nowoczesny też jest czymś niechcianym. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam do zasubskrybowania, ocenienia, skomentowania. Co Wy myślicie na ten temat? Czy ta Warszawa dwieście dziesięć mogła okazać się bardzo dobrym pojazdem i jednak zrobiłaby więcej dobrego dla naszej motoryzacji niż na przykład właśnie wspomniany Fiat sto dwadzieścia pięć P? Zapraszam do komentarzy. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.